Siema, siemaneczko, z tej strony pompaexe i dzisiaj nagrywamy kolejnego live'a z Fortnite'a. Dzisiaj gramy sobie.
Kto nagrywa Towa nie zostawił łapkę w górę.
Na dzisiaj sobie gramy z Jureczkiem, bo jak inaczej. To areny czy co?
Nie, no
Okej. Jakby widzowie, ja dużo spadłem po prostu, bo jakby ja ostatnio nie gram zbyt dużo. Ale okej. Widzowie, jakby ktoś chciał wysłać donata, to donaty są w opisie. Dobra, widzowie, pokciąp. Stawcie subika i łapkę w górę, kto jeszcze tego nie robi. I chyba teraz robimy konkurs na emotkę za 300 fałdolców, za 200. Tylko dobijemy, jak dobijemy na live'ie, dobijemy 70 subów i robię konkurs na emotkę za... Może za 500, może za 200, nie wiem. Zobaczymy. Albo dwa razy po 200, więc...
za 500. Jutro za 500 będzie można.
Czemu?
Bo jakby ja mam 250 fałdolców i jak wejdę do ratowania świata jutro, to dostanę 400.
Nie, nie. To co masz zostawić dla siebie, ja dam widzom.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak. Dobra, widzowie, no to 3 na 3 na 3.
Ej, to jest. Dobra.
Widzowie, przepraszam was, że tak mało nagrywam ostatnio. Ale po prostu teraz się wziąłem za YouTube'a i będę więcej nagrywał. I jakby co? Zmieniłem sobie czułość. Widzowie, pokcząp. Czekamy na donaty, bo coś dla widzów wleci. Jak donaty będą, to chyba robimy konkurs, czy jakieś na przykład o 20 zł PaySafe Card będzie. Na przykład do wygrania. Na przykład, nie wiem, zrobimy jakieś chowanego z widzami czy coś. Tylko jakby widzowie, ja te pieniądze jakby zostawię, kiedy już będę miał kod twórcy, bo wtedy będzie można dopiero się bawić.
Jesteś razem?
Chyba że po prostu chowanego na jakiś odcinek. Dobra, Jurek, gdzie ty jesteś?
Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, bo ten... Dobra. Bo jakby ja wyszłem na twojego live'a i mi telefon wywaliło. To teraz dlatego to.
Ej, dobra, widzowie. Jakby co? O, witam widzów. Zostawcie suba i łapkę w górę, kto jeszcze tego nie robi. I jakby co, widzowie?
Co jest, ale wypadły. Ja dedam, ja dedam.
Gdzie ty jesteś? Idę ci pomóc. Aha, ja rybkę wziąłem.
Ja chłopa zabiłem, mam 4 HP.
Ale gdzie ty jesteś?
Ja jestem w boksie czerwonym.
No to cię chłop podjechał, wiesz o tym?
Wiem.
Jakby co, widzowie, ja dawno nie grałem, ale teraz idę pomóc Jurkowi. Jurek, jestem obok ciebie i to ja, to ja, to ja. Podmieniam ci ścianę. To ja, to ja, to ja. Z kamienia.
Okej, idę.
Chłop mi wbija z twojego teamu, nie! Sorry, musiałem.
Nie, dobrze, dobrze.
No co ja odwalam, widzowie, jak ja dawno nie grałem w tego Fortnite'a, czyli wczoraj. Dobra, bo ja się zagapiłem na czat, bo
Ej, pompę, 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 ej, aha.
piłkara ma po kewie.
Wiesz, co się stało?
Jakby w sumie mogę wziąć P90.
A wiesz, co się stało?
Co?
Ja zabiłem jakiegoś chłopa, a ten chłop postawił trapa i ten chłop jakby zabił mnie.
Gdzie chłop? Aha.
I teraz się razem chodźmy. Niech mój team mnie ulecz, proszę.
Aha, skwasiłem i to dosyć potężnie. Aha, widzowie, nie. Ojej.
Aha, no to fajnie, że mój team ciebie zabija. No czemu mnie rzucasz, no? Ulecz mnie.
Jakby ja go biłem, ale potem myszka mi się słabo ruszyła. Więc widzowie, jeszcze tak, dobijemy 70 subskrypcji i zrobimy konkurs na emotkę za 200 fałdolców lub za 500.
Ej, znasz w ogóle takiego pro playera Paco?
Jak?
Paco, taki pro player.
Nie, nie znam, nie znam akurat.
A mówię ci, zobacz pro ten kanał Hula Show, tam chłop nagrywa ciągle Kubiksa, Kamiego.
Dobra, ktoś mnie podjechał. Jakaś piłkara, dobra. Niechcąco mi.
I jakiś śmieszny Iron Man.
No gdzie ona jest?
Co jest? Co się stałem?
Dobra, edytować nie umiem.
Skąd stałem? A ja nie umiem strzelać.
Jak się przestraszyłem!
Nie!
Goodbye.
Ej, nie! Mój what?
Kurczę, czemu na mnie fokus? Nie, ci ludzie to są tacy.
No jakby nie wiem, ja idę na środek zjeść grzybka i pójść do ciebie. No ale że... A że to aż taki denty scam, to ja nie wierzę, nie? Fu, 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 fu. Daj, czekajcie chwilę. Teraz was na chwilę Dobra. Jest spoko, wszystko jest git.
Aha.
A że chłop ma 10 rybek? Bez kitu. Nie gadaj, że chłop dednie. No, ogniska stawiaj. Ale on jest... Puh.
Ale on jest, jak ten chłop ma 2 HP. 2 IQ, co on odwala?
Nie umiesz sobie przestawić na ognisko, kolego? Nie, dobra, i miało 10 rybek, a teraz... PogChamp.
No i ten chłop to przegra jeszcze.
Nie, dobra, i tak to jest przewaga, ale wyobraź sobie 10 rybek. On tam trapy stawia. O Jezu.
Ale że Travis Scott o 15 w sklepie tak o?
Będzie? No co ten chłop odwalił? Ej, widziałeś to? No, ej, ale czemu się nie postawi nowych ognisk?
Ten chłop bo jest debilem.
Rozumiem, rozumiem.
Jak on nawet tak... A ten chłop miał 14 HP. Ten chłop mnie zabił.
Super.
Potem jak ja mu zadałem ten 198.
Widzowie, za niedługo to będziemy, no, jak dobijemy 1000 subów, to ja będę pod takim wrażeniem, widzowie. 1000 subskrypcji. Kiedyś wbiję, dobra, ja biorę P90, raczej PMA. Raczej PMA. Niebieskie coś moim... A czy ty się uspokoisz? No.
A załatwić ci 10, znaczy chcesz 10 takich subskryberów i takich widzów, takich prawdziwych?
Ale jakby, jak prawdziwych? Że takich prawdziwych?
Bo ja mam takich kolegów, którzy jak Chcieliśmy z tobą zagrać. I mówią,
To ja, sorry, sorry, sorry. No co mówią?
że jakby bardzo by chcieli z tobą zagrać i że są twoimi stałymi widzami i dadzą ci suba jutro. Tak powiedzieli. Nie, ja teraz nie żartuję. Pomagam ci z tym chłopem.
A, on miał pokewie, wiesz o tym? Miał 30 i 36 white.
A ja ci chciałem ci pomóc, ale nieważne, bo ja gadam.
Dwóch jest. Nie wierzę, nie wierzę. Jeszcze mi grzybka zaosił. Morda. Zakosiła mi grzybola. No zostaw, nie spam do mnie, kolego mój.
Ja mam subskryba 0 pingu, no.
Nieprzyjacielu. Mój nieprzyjacielu, weź mnie zostaw.
Ja wychodzę, no ja się zginę, no. Mam już 0 pingu.
No nie, dobra mi pompa, nie, nie, nie.
Jakby to ja już wyszłem.
Okej.
Bo to ostatnio nie powiem co.
Duo normalne czy co? Co gramy normalne?
Pamiętasz jak się nie wytradowaliśmy tego piechura? Pamiętasz?
No, jak co ja...
To było takie czasy, ja to pamiętam. Pamiętam te czasy.
Dobra, to gramy normalnego kreatywa duo czy co?
Sorry, ej, a moglibyśmy na chwilę wejść w ratowanie świata? Wejść zobaczyć?
Jakby ja?
No, ja i ty.
Okej.
No to czekaj i zagramy sekundkę w ratowanie świata, okej?
Spoko. No, jak chcą ze mną zagrać, to spoko.
Tylko jest jeden minus. Ratowanie świata mi się włącza 30 minut. Znaczy nie 30, tylko długo jakoś ostatnio. Na przykład jeszcze mi się nie włączyło. A tobie się włączyło?
No, już dawno. No jak...
A mi dopiero teraz. Dobra, szukam ciebie. I ten. Dasz koronkę? A ja w ogóle weź sobie żebyś miał większą moc. Wiesz, jak to zrobić?
<laughs> Nie.
A no to weź se, jakby ci to powiedzieć, wejdź sobie w dowodzenie.
No.
Weszłeś?
No.
I wejdź sobie teraz w badania.
No.
I tam masz jakieś takie zielone coś takiego, co nie?
No.
Zielonego. I jesteś w tym i tam masz takie serduszko, jakby miecze, hełm i takie coś.
No.
To weź sobie jedno ulepsz, żeby ci przeszło na kolejny poziom i będziesz miał więcej mocy.
No ja już mam jeden poziom zdrowia, jeden, ale co forma ofensywa czy co?
Nie wiem, byle co. To wszystko daje moc.
Dobra, no to ja to... Ej, i już nie będę... Albo? No i dobra, już polepszyłem 2 razy.
No i
Jakby mam 27 tu pokazuję. A tak to...
dobra, a weź mi daj koronkę, okej? Bo ja coś ustawię.
Dobra, czekaj. Ej, bo jak ja nie ogarniam ratowanie świata. Co jest grane? No, zawsze nie ogarniałem.
O. Dobra. Wejdziemy sobie na chwileczkę tutaj. I zrobimy sobie... A dobra, ty masz nadal streama?
No.
Aha.
A co mam wyłączyć?
Nie, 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 tylko wiesz co taka mam.
A, dobra, już wiem. A to widzowie, czekajcie chwilę, zaraz wracam.